Na moim zegarku godzina dziewiętnasta, więc witam was bardzo serdecznie na dzisiejszym streamie. O, tym razem powiedziałam dobrze. Hello widzowie! Hello, wróciliśmy!
Szarża.
Wróciliśmy! Nie wiem.
No kill, no znowu? Znowu?
Nie mogę, nie mogę odzyskać swoich przedmiotów.
Pójść ci pomóc?
A chodź, bo gryzą. Nie wiem kto, ale chodź.
Coś.
<laughs>
A gdzie?
Cześć.
E, tam w dziurze.
Cześć.
No to prowadź.
Tylko muszę zobaczyć, gdzie ja jestem.
A ty gdzie jesteś?
A tu.
Ja? W kopalni zaraz będę.
Znalazłam najsłodszą rzecz na świecie.
Mnie?
O, jak drepta tymi nóżkami. Adoptujemy je.
Jak ma na imię?
Cześć. Nie wiem. Jeszcze wymyślimy coś.
Bartuś. Bartuś.
Gdzie tarcz, tarcz.
O!
Gdzie? Tam?
Prosto. Prosto tak.
Przyjdź, jak będziesz, to za mój dom przyjdź. Jest tu, tu coś jest.
Wiesz co, ja zaraz się przekręcę z głodu w kopalni.
<laughs> To było nazbierać żarcia.
No miałem.
Nie, nie idź sobie, zostań ze mną.
Tu jest twoja siekierka.
Mam wielbłąda, mam wielbłąda, zostań ze mną.
Masz. Proszę. Tu jest siekierka.
Racja.
Tam dalej są.
A człowiek, a człowiek chciał tylko i wyłącznie troszeczkę żelaza pozbierać.
Jaki słodki.
Hmm.
A dostał wciry.
Stój, nie.
O Jezu.
Są tu jeszcze jakieś potwory?
Nie rób mi tego, stój.
Gdzieś tu zombiak chodzi.
O, kulka się zmieni.
Już jednego zabiłam, nie? Tam na dole jeszcze masz drewno, jak coś. O, już diamenty.
Że powinienem odbudować swój domek z piaskowca.
Zostań ze mną.
O!
Poszedł. Nie, tak, tak, wracaj do mnie.
No, jak ty tam
Znowu.
Nie.
zginąłeś?
Rację!
Yy,
Zostawiłam cię tylko na chwilę.
Rację jestem.
O.
powiem ci tak.
Rację. Um, ja bym tu okno zrobił, tylko nie wiem, czy chcę mieć okno z widokiem na, Ani- na dom Ani.
Będzie git.
Jak to wygląda?
Aha.
Jaki... Znaczy bez urazy, tylko chcę zobaczyć, jaki to jest widok.
Yy, tak, będziesz widziała, co robi.
Aha.
Boże, ile was tu?
Będziesz widział, co robi.
Nie no, w sumie chcę.
Yy, milion.
O kurde!
Zrobić to było okno przez...
Nie!
To, umierasz?
Kurde! No bo dwa małe zombiaki i jeszcze szkielet.
Aha.
Chicken Jockey.
I to jeszcze te wodne, nie?
Bartek to jest...
Mm.
Jestem koks.
Dobra, teraz tak, wystarczy zostać w wodzie, będzie łatwiej je zabić, tak?
<laughs> Żartuję. Tak.
Ale zostać daleko, bo on ma mój sikierkę.
Chyba.
Mój siekierkę.
Moją sikierkę. A ładnie! Mam pół, ser...
Siekierka.
mam pół serduszka. Zarąbiście. Nie zarąbiście.
Ania tworzy swój własny język polski.
Idiota.
Dobra, jest.
Ania tworzy zaawansowany język polski.
Prawda.
Jest. Zaawansowany język polski.
O polski chyba.
To chodź, czemu tu jesteś
Śląski.
Mhm.
troszkę?
Dobra.
Mhm, chyba to.
Już się tutaj zbroimy, co?
Diamenty, hurra!
To nieco
Brawo dla ciebie.
O!
podniosłem swoich rzeczy, zaraz ci oddam na górze.
Kuźwa, jak on to zrobił.
Luz, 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 no spokojnie. I tak muszę sobie tu poukładać trochę.
To może chodź, chodź na górę, <chuckles> zanim będziesz miała plecy.
Okej, i teraz tu.
Dobra. Na pewno moich diamentów nie mam.
Tak, tak, ja je mam.
Cześć! Ale masz ładny sweterek.
Dostałem, dostałem achievement.
Ej, o, dobra, ciągnij ich, ciągnij.
Idę już.
Drużyna, idziemy. Wii! Idziemy wszyscy. A, dobra, nieważne.
A gdzie są?
Sobie.
A tam są.
Przy moim domu.
Dobra.
Eee...
Widzę, widzę, biegnę.
A, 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 a. Czemu on na mnie, nagle do mnie poszedł? Zostaw mnie.
Już się zakochał.
Ki, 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 ki. Nie. Jesteś niegodzien. Ała! Bierz go, Ania. Zaczekaj, Ania. Na razie nie... Czekaj, ja ci, ja ci pomogę. Poczekaj, czekaj. Tylko... Jak masz wiadro. Masz wiadro, Ania?
Czekaj.
Bierz ich, Ania.
Jest.
Yeah!
Pokonani.
Teraz masz wiadro?
Dzień dobry.
Mam wiadro.
Masz strzałę w głowie.
Wiem.
To daj wiadro. Daj wiadro, daj wiadro.
Masz.
I wanna help you.
Yy, Aniu skończyła, mogę bić?
Dobra.
Oczywiście, że możesz bić.
E, na razie to tu, na razie to tu wyleję, dać mi, na razie to tu wyleję, dać mi chlebek.
Aha.
No, a, trzeba pomóc Ani.
Co?
Klej. Klej to.
Co? Po co? Ale ja nie mam efektu.
Klej to. Nie masz?
Nie mam.
Nie, nie masz?
Nie mam.
To chlej to i tak. <laughs> To chlej to i tak dobre urośniesz.
Bo ci... Nie urosnę już.
Ja też nie urosnę.
Jak to?
Tak to.
<laughs> Mam metr pięćdziesiąt.
Metr pięćdziesiąt pięć mam.
Metr siedemdziesiąt pięć.
What?
Chodź, chodź.
Mm, tu.
E, tropikalnej rybki chyba się nie da upiec, tak, prawda?
O, o, o. Wygląda podoba mi się.
Nie.
Domek mi się podoba. Boże.
Masz kotka?
Mogę sobie zwiększyć renderowanie.
Mam dwa kotki.
Pokaż kotki.
Piwnicy?
A?
Chodź, pokażę ci moje kotki w piwnicy.
A.
Oh my god.
Też mogę popatrzeć?
Ja też chcę, ja też chcę, ja też chcę.
Chcesz popatrzeć na kotki w piwnicy?
Ja mam kotki w piwnicy.
Bardzo proszę. Bardzo poproszę.
Ja chcę.
Zapraszam, zapraszam do mnie.
Ja chcę.
Jakie słodkie.
Mam kotki w piwnicy.
I rzeczywiście Enderman.
No.
Mają takie piękne niebieskie oczy.
Zapraszam do mojego domku. Mam kotka w piwnicy.
Ja chcę.
Mam kotki w piwnicy.
Dupo.
Idę.
Nie wiem, gdzie on jest.
Zapraszam, zapraszam. <laughs> Cały serwer z góry.
Przepraszam się, nawet nie będę się, <laughs> nawet nie będę się zatrzymywać.
Zapraszam, zapraszam.
Taka dla ciebie. Trzymaj.
Tam, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Dobry.
Zapraszam na ko- zobaczenie kotków, które są w, w piwnicy, która jest u góry. <laughs>
A, rozumiem, rozumiem.
To strych jest.
Tak, na strychu.
A.
No.
O, nie!
Cześć.
Jaki ty jesteś piękny, a jakie masz piękne oczęta.
Nie, ja muszę stąd wyjść.
Jaki jesteś milusi w dotyku.
Zawał mam.
Może
Jaka rozkosz patrzeć na ciebie.
Jeden.
Może mi ktoś pomóc?
Prawa mała.
Bo ja chyba mam zawał.
Wszyscy mamy zawał.
Stan przedzawałowy mam.
Wszyscy mamy zawał, słuchaj.
Nie wiem, o czym oni mówią.
Ja uciekam do swojego domu.
Ja również nie rozumiem.
Ja idę kolejne kotki zebrać.
Siema, młody wrócił.
No, małolupka.
Dzień dobry. O, przepraszam, przerwałem, przerwałem.
Dziękuję.
Przerwałeś.
A spodnie może... O.
Co, co, co tu się dzieje? Powiedz mi.
Nic się nie dzieje.
Dramat się dzieje.
Ja próbuję zbudować swój domek.
Wszystko jest dobrze.
Mhm. Coś ci
Wszystko jest
Mam
przeszkadza?
dobrze. Nic się nie dzieje.
e, mam stalkera.
Nic się nie dzieje. Nie mam sensu.
To może zmień po prostu miejsce zamieszkania.
<laughs>
Bo tu jest za dobrze.
Chodź, ja mam fajną piwnicę, możesz tam zamieszkać.
Powiem ci, mam
Możesz w tamtą stronę na przykład, nie?
e, powiem ci, że mam bardzo ciekawy projekt, który chciałbym zrealizować.
Mhm.
Ale potrzebuję twojej zgody.
Hm.
A jaki to projekt?
E, chodź, e, chodź, e, żeby nikt nas nie podsłuchiwał.
Boję się.
Dobra, dobra.
O, może tutaj to może być
Okej.
Już nikt nie podsłuchiwał.
Aniu, nie idź.
Nie, nie słyszymy nic, naprawdę.
Mhm, dobra. Let's go. Jestem głuchy.
Zgadza się.
Jestem głuchoniemy.
E, wpadłem na pomysł, że skoro tworzymy tutaj taką wspaniałą wioskę, która z czasem rozwinie się do rozmiarów miasta, to pomyślałem, że
No.
To będzie kościół.
wybuduję e, swój własny kościół mo mojej wiary.
O.
Kościół. Właśnie.
Okej, dobry plan, dobry plan.
Po co tam będę siedzieć, co?
Aniu, pamiętaj, nie każdy
Potrzebujesz pomocy?
E,
kościół jest kościołem, niektóry to jest, niektóre są po prostu sektą.
Mhm.
e, sektę mam na innym Discordzie. Tutaj może y, jeszcze się zastanowimy. Bardziej bym potrzebował materiałów niż pomocy i oczywiście co jakiś wyznaczony czas przez twą osobę będziemy prowadzić mszę.
Mhm. Rozumiem, rozumiem. Okej.
Zawał serca mam.
Okay.
Zawał.
Dobrze, jakich materiałów potrzebujesz?
Dajcie, pi dajcie pigułkę od serca.
Niestety chyba żelazo, kamień i węgiel, bo bo będę potrzebować trochę przepalania kamiennych cegieł.
Okej, już się robi.
O, dziękuję. Miłego dnia ci życzę.
Wzajemnie.
Jaka miła sąsiadka.
<laughs>
Tylko ze świe...
Jesus Maria.
<laughs> Widać.
Co poradzę, Ślązak, góral. Ja w...
Śląsk.
Ała, nie! Nie, on ma znowu enchantowany.
Ja wiem, to jest.
Aniu, Hanys.
Mm.
Śląsk. Śląsk. Dobra, czekajcie.
Ta, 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 ta.
Gdzieś tutaj będzie moje... No kurde, wywalę z mojego łóżka.
Co to jest?
Zostaw mnie, szkielecie!
Nie, nie.
Dzień dobry, to tak.
O, okej.
Yy, łóżko, yy, żelazo, trochę kamienia i węgiel.
Okay. Dziękuję.
Bungiel. Śląsk.
Twoje dobre czyny będą zapamiętane.
Idę po więcej.
Dziękuję.
Tozia będzie zadowolona.
Nie wiem, o czym mowa.
Co?
Czy to na jeden czas, czy to na drugi czas, nie, nie patrzę, jestem zajęty budową. Więc nie wiem, o czym mowa.
Dobrze. Bardzo dobrze. Nie warto patrzeć na czaty. Jak nie, jak nie jest się streamerem, to nie warto.
Jestem zajęty budową. Nie, ja jestem skromnym graczem, osobą dubbingującą.
Hmm. No ja... Nie wiem, jaka jest szansa? Jaka jest szansa na to? Nie wiem.
Co się stało?
Bocian widział.
<laughs> Mrugnęłam. <laughs>
<laughs> Co to jest?
Idziemy w temacie.
Bocian, ty to widzisz?
A!
Ty to widzisz?
Tak.
Co to ma być?
Boże, widzisz, a nie grzmisz.
<laughs> Aż się roześmiałam.
Mi wystarczy.
Siema, młody wrócił. Dzień dobry. O, tu jestem.
Chwilę.
Kurde.
Na chwilę starczy. No, może wstyd.
Popłakałam się.
Wiecie, co się stało pod Legnicą?
Dosłownie. Nie wiem. Ale pewnie zaraz się dowiem.
Może jeszcze nie.
Brown przyszedł z gaśnicą?
Kurwa.
Nie wiesz, co się stało pod Legnicą? Chłop się zesrał jajecznicą.
Hmm, chyba będzie lepiej, jak sobie zrobię
Kurwa, nie wiem. Popłaczę się zaraz.
Sekundę.
Popłaczę się. Psycha mi siada.
ten rodzaj dekoracji.
<laughs>
No Aniu, nie!
A jak psycha mi siada, to znaczy tylko jedno.
Jeszcze nie czas. Jeszcze nie czas.
Czas się napić.
Jak jeszcze nie czas?
Takie,
K T L, masz, masz krwi.
Jeszcze nie czas.
Jeszcze nie czas?
Słuchaj, przeżyłaś całego poligrafa.
takie
Fair point.
Nie takie coś.
dekoracje.
Dzień dobry. Co
Fajne.
Jest, mamy!
tam, co tam?
Przyda się.
O!
Mamo, czy ty widziałaś mojego pieska?
Nie.
Dziękuję ślicznie.
To chodź zobaczyć.
Gdzie ty jesteś, synek? Tu jesteś, synek. Pokaż mi te swoje zwierzęta.
Tu jest jeden, na drzewie teraz.
Pokaż mi to zoo, <laughs> okej. Fajne.
Na drzewie jest jedno.
Okej. Małpka, rozumiem. O!
Ale
O!
O!
Jeszcze dwa poziomy, bo muszę powiedzieć.
Nice, nice. Kotek.
<laughs> Kumasz żart?
Tak.
Okej.
E, Tu komórka Harry'ego Pottera będzie.
Dla Zege, tak?
Dla kogokolwiek.
Dla Zege.
Czuję kompleksy.
<laughs> O, o kurwa.
To takie w cholerę.
O fuck. Starość.
To jest.
Starość nie radość, młodość nie wieczność, kurwa.
Kolanka?
O, nie kolano właśnie. Właśnie nie kolano. Jakby...
A co się stało?
O, pod żebrami. Nerki.
Aj. A.
O, o kurwa.
Wyprostuj się.
Dosłownie, nie? Ała. Jaka ja stara jestem, Boże Święty.
Dobra, jak to wygląda?
Sami emeryci na tym serwerze normalnie.
Coś mi tu nie pasuje.
Rozszerzona matematyka.
Jestem na podstawie.
Mhm.
Ale okej.
Bardzo.
Dobra.
Tak współczuję.
Przykro mi.
Eee, Zege.
Tyle cię omija.
Tak.
Rana, tak.
Eee, twoja forma jedzenia. Eee, Bocian.
Ja, ja? Słucham?
Twoja y, połowa jedzenia.
O mój Boże, dziękuję ci bardzo.
Eee,
Najdroższa pani moja. Kocham cię.
Rezigiusz.
Wow.
Eee, twoja połowa jedzenia.
Oh my god. Czemu Rezigiusz? Czemu wszyscy kurde?
<laughs>
No, Rezi. Rezi, kiedy Minecraft na modach?
Słyszałem, że gdzieś tutaj rozdają jedzenie. Czy to prawda? Tylko moja?
O, Ania rzuciła.
Ten, nie?
Boże, uważaj.
Oj, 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 oj.
Cathe, o.
Masz to ode mnie, masz to ode mnie.
Cathe. Dzień dobry, twoja porcja
O, o.
Za ognisko.
jedzenia.
Ale zobacz, jestem Wojan.
Zresztą uważać muszę.
Jesteś Cathe.
A dziękuję, proszę.
Jestem Wojan.
Dziękuję nam
Jesteś Cathe.
Dziękuję.
bardzo uczciwe.
I zgubiłam mojego ulubionego. Gdzie jest mój ulubieniec?
Jest mój ulubieniec.
Tu jest mój ulubieniec.
A podejdź do nas, Lasko.
Oj, Aniu, jak możesz tak faworyzować?
Yy, proszę.
Dostałem jedzonko, jak wspaniale, nie będę musiał dzisiaj głodować.
Też się cieszę.
Nie postujesz przez czterdzieści dni?
Nie przeszkadzajcie sobie. Kurwa, czekaj.
Nie, nie mogę z tobą.
Miałaś e, wcześniej pieska, bo nie zwróciłem uwagi.
Mm. Wiesz co? Um, piękny pies, nie?
Ale bardzo ładny, bardzo ładny
Przystojny.
Leci chcesz spać, że o
umasz ma.
Mhm.
dziesiątej nie będziesz żywa.
Podoba mi się taki.
Nie wiem.
Słuchaj, mm, mam taką propozycję.
Słucham cię.
Bardzo lubię używać mojej zmiotki. Jeżeli będziesz potrzebował pracownika, żeby sprzątać kościół, bardzo chętnie mogę podejść.
Mogę cię nawet z miejsca zatrudnić.
Jak widzisz, to są moje kompetencje.
Jak sama widzisz, to jest, kościół jest jeszcze w budowie, ale to nie zmienia faktu, że mogę cię już teraz zatrudnić. Wierzę, że sobie poradzisz.
Przyjdę w wolnej chwili.
Więc żaden problem. Klucze zostawię tam, gdzie zawsze.
Dobrze, będę wiedzieć.
A wiecie, co się stało w piwnicy? <laughs>
Zepsułeś! Zepsułeś, wynocha! Zepsułeś! Wynocha! Wynocha!
Proszę, <chuckles> przepraszam za ty.
Kontynuujcie, kontynuujcie dalej.
Bardzo proszę.
A dziękuję. Chyba go, y, przepalę.
Uczciwa wymiana to podstawa.
Oczywiste.
Jak wy mnie rozwalacie.
A właśnie, jeszcze ten. Proszę.
Mm. A, dziękuję. Raczej nie będę z tego korzystać, ale mimo wszystko dziękuję.
No tak. Wszyscy mają Optifine'a, no tak, widzę.
Ja nie mam.
Mhm.
Y, s Na tej paczce, na której teraz gram, nie mam Optifine'a.
<chuckles>
Bardziej mi chodziło o to, że ja więcej czasu buduję, kopię, niż, y, z tego korzystam. Myślmy o przyszłości.
I coś jeszcze ode mnie.
Y, tam jest kościół, więc, y, po tej stronie zrobimy sobie cmentarz.
Tak. O, e, możesz mi pokazać. Jestem zainteresowana tym.
Ja chcę być grabarzem.
Ym.
<chuckles> To było szybkie samozatrudnienie.
Nie wiem nie wiem, czy ukształtowanie terenu jest odpowiednie pod,
Samozatrudniony brzmi lepiej niż bezrobotny.
Myślałem, że jak
mm, cmentarz.
jak stricte tu masz kościół, no to tak nie niedale niedaleko, z pięknym widokiem.
Testować łopatę.
A ja miałam to zrobić, dobra.
Mhm.
Tu się cały las wykarczuje. O, świnia.
Gdzie nie ma glowstone?
Gdzie wykarczować las? Już idę.
Spalić.
Ale nie teraz, nie teraz, jeszcze kościoła nie ma. Jeszcze kościoła nie ma, najpierw kościół, na spokojnie, naprawdę.
Wiesz, osobiście jest rekorduję ze śmierciami, więc myślę, że to by było moje miejsce w przyszłości.
Tutaj właśnie powstanie kościół i wydaje mi się, że musimy pamiętać o przyszłości, więc, mm, sobie już groby wykopiemy. Niech już leżą, czekają na nas.
O. W którym miejscu chcesz?
E, powiem ci, że nie miałbym nic przeciwko obok ciebie.
O!
Co tu się dzieje? Ej!
Boże, jakie to słodkie.
Ja również.
Słucham się.
Ja się nie przygotowywałam w ogóle do
Pal się, człowieku.
nadzieję, że poprawię w sierpniu.
Mam skromny podarek dla ciebie za to, że użyczyłaś mi tamtej ziemi, która będzie służyła nam przez wiele lat.
Tak? Tak?
Ależ oczywiście. Bardzo proszę.
O mój Boże, takiego właśnie potrzebowałam. Dziękować, dziękować.
Bardzo proszę.
W końcu się powiększa moja kolekcja.
A, właśnie.
Tak?
E, rozmyśliłem się. W sensie nie nie z kwiatkiem. E, na temat na temat kościoła się rozmyśliłem, w tym sensie, że nie ja będę Bozią, tylko, e, postawię tam posąg, który będzie naszym świętym patronem naszej wioski.
No. Bardzo dobry pomysł.
Nazwijmy go Ulacha.
Wielki brat.
Jak?
Nie.
Aha.
Ej, powinniśmy zrobić stół?
Okej.
Albo, nie wiem, miejsce, gdzie będziemy mogli się zbierać wszyscy.
A myślałam, że składać ofiarę.
To zróbmy w kościele taką wielką salę.
Albo ognisko.
Będzie
O! Łuk płomień.
Składać ofiarę.
to będzie kościół świętej żaby.
O Jezu, czemu żaba? O, zajechała stakiem.
Bo bo po prostu, e, na pamięć pamiętam projekt, jak się buduje taki ogromny, fajny, mm, posąg
O.
Posąg żaby.
posąg żaby, która pluje wodą.
O!
O.
Hmm.
Hmm.
Fajnie.
To możemy zrobić fontannę taką dużą w centrum.
Fajny pomysł, żeby <unintelligible> była za tym, nie? O.
No i b no i będzie owa żabcia przed kościołem.
O, fajnie.
I postawimy, przyprowadzimy tą żabę, żeby siedziała na...
Powiedz mi, gdzie jest miejsce na taką żabę?
Ależ oczywiście. Słucham?
Gdzie jest miejsce na taką żabę?
No jest tam, ono trochę jest duże.
On znajdzie miejsce.
<chuckles> No chcę to zobaczyć, czekaj.
<laughs> Boże.
Pufferfish.
Na przykład
Łowiłem ryby przez jakieś piętnaście minut. <laughs> Dobra, dość.
Świetni ludzie, żeby ją zmieścić.
To by znaczyło, że następna osoba, co <unintelligible> może być już tutaj. Po tej stronie.
A gdzie chcecie tą żabę dać?
Zgadza się.
Tu? U.
E, tu, o tu, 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 tu.
Eventually, y, ja bym ch- proponował, żebyśmy sobie zrobili taką dużą fontannę gdzieś, jak są te drzewa. Tylko nie wiem, w
Zostawimy
Oho.
którym miejscu chcesz.
E!
O, o.
<laughs>
Co się stało? Oj, oj.
Serwer się musi zrestartować. Ale to wiecie co, chyba jest znak, że trzeba chyba skończyć streama.
Co się zdarza? Nie.
Kurde, miałam sprzątać.
Co ty gadasz?
No, wiesz, no, serwer wywaliło, nie?
Dopiero się rozkręcałem.
Masz jeszcze, masz jeszcze środę, masz, masz jeszcze środę, masz piątek i
Chciałem konfesjonał zrobić.
Piątek.
sobotę jeszcze.
Mhm.
W sobotę?
Ojejku, to tyle tyle czasu.
Na niedzielę?
To ja zdążę kościół machnąć, cmentarz.
Bo streamy są w poniedziałki, środy, yy, piątki i soboty.
A.
O dziewiętnastej.
Dziękuję za tą informację, nie wiedziałam.
Tyle.
No, więc teraz wiecie, więc dobrze, zakończmy tego streama na dzisiaj. No i widzimy się po prostu w piątek, nie?
No dobrze.
Jasne.
Dobrze.
Siła wyższa.
To dziękujemy
Zege śpisz?
Postaram się.
wszystkim, którzy oglądali tego streama, że byliście. No i co? Widzimy się w piątek. Bajo! Dobrze, dobrze widzowie, <laughs> jako iż serwer wywaliło podczas yy, streama, to postanowiłam, że jeszcze wbiję poza streamem, żeby wam pokazać, co tu się zmieniło. Nagrywam to następnego dnia, jak coś. W moim domku co się zmieniło? Zmieniło się to, że w środku udekorowałam trochę, więc mamy trochę udekorowane i również posiadam aktualnie koty. E, więc jest troszeczkę inaczej. E, zrobiliśmy farmę. E, mamy tam dalej farmę ze zwierzętami, e, która... E, znaczy farmę. O nie, one tam wpadły.
Yy, będę musiała to naprawić, ale one tutaj mają ogrodzone i nie powinny uciec. Więc no, ale widzę, że tam wpadły, więc będę musiała to naprawić. Yy, Kaleki nie było z nami na serwerze, więc nic tutaj nie wybudował dalej. Vaxiara też nie było, więc też nie wybudował niestety. Cathe wybudował sobie yy, ten, zrobił jakby ala piwnicę. Trochę sobie udekorował tutaj domek, ma tutaj zejście. A, yy, ma tutaj piwnicę, znaczy piwnicę, yy, miejsce Harry'ego Pottera. Tutaj mają, widzę, że magazyn. Nie wiem, jak zejść do piwnicy. Mm, więc yy, no, więc tutaj się nic więcej nie zmieniło. Yy, Zege wybudował swój domek. Yy, ma tutaj pieska nawet. Yy, trochę tutaj zaczął, widzę, się osiedlać. Powolutku. Yy, więc no, Bocian tutaj widzimy, że sobie drzewka jeszcze posadził jakieś. Posadziła tutaj makrówkę, widzimy. Tutaj chyba kolejne zwierzątka będą. E, więc no, no trochę tutaj, tutaj się pozmieniało. E, ło, tutaj jeszcze nawet, proszę, ciekawe. E, tutaj zaczął się budować, znaczy budować, zaczyna, zaczęliśmy budować kościół. Znaczy Killer zaczął budować, ja mu przyniosłem tutaj materiały. E, Cathe tutaj zbudował jeszcze most. Taki. E, nie wiem, czy będzie go zmieniać, czy nie będzie go zmieniać. Jest on taki, więc yy, no. I to chyba tyle, yy, co się pozmieniało na tym serwerze, jeśli chodzi. Yy, więc no. Yy, a więc co? Zapraszam Was na kolejny odcinek, który nie wiadomo kiedy się pojawi. Dziękuję serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Yy, no i co? Zapraszam na główny kanał, gdzie yy, wlatują serie fabularne. Yy, więc no, do zobaczenia, bye!